Witajcie na moim kanale! Dzisiaj zabieram Was do sklepu Action. Obejrzymy cudowne nowości oraz wszystkie ładne rzeczy, które wpadły mi w oko. Zapraszam! Nowością w sklepie Action jest taki bambusowy pojemnik na przybory kuchenne. Można go postawić na blacie i przechowywać w nim sztućce na przykład lub chochle. Kosztuje jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. W kuchni przyda się też taki bambusowy pojemnik do przechowywania. Kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, a jego wymiary to siedemnaście na trzydzieści na dwanaście i pół centymetra. Ta ceramiczna osłonka na doniczkę na metalowych nóżkach także jest nowością w sklepie Action. E, zobaczcie sobie, tak wygląda. No nie jest zbyt duża, ale jakaś mała roślinka się do środka zmieści. E, kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, średnica trzynaście centymetrów, wysokość piętnaście centymetrów. Dostępna jest e, w kolorach czarnym, e, szarym i białym. Zobaczcie sobie, tutaj z tyłu są e, te inne kolorki. Wisząca doniczka o średnicy dwunastu centymetrów za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Była dostępna w kolorach szarym, zielonym, beżowym i różowym, ale widzę, że tutaj w sklepie został już tylko różowy i to w dodatku ostatnia sztuka. A tutaj mniejsza doniczka za cztery czterdzieści dziewięć, siedem centymetrów średnicy, a większa dziesięć centymetrów średnicy i kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj nie wiem, która cena dotyczy tej doniczki, prawdopodobnie to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no bo ta etykieta pod spodem jest zaklejona. Dekoracyjny metalowy pierścień trzydzieści na trzydzieści centymetrów za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jest na drewnianej nóżce, a sam stojak jest metalowy. Trzy kwiaty sztuczne w małym wazoniku za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Organizer na biurko składa się z pięciu części. Jest to pięć pojemników w różnych rozmiarach. Zobaczcie, tutaj możecie sobie zobaczyć te wymiary. Zrobiony jest z papieru i kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt pięć.
Dekoracyjne jabłko ceramiczne, malutkie, za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. No ja do tej pory kojarzyłam takie większe, o właśnie takie, <laughs> ale widzę, że są też i takie maluszki urocze. A tutaj ptak ceramiczny za sześć dziewięćdziesiąt pięć.
Zobaczcie, kula ze śniegiem, mimo że mamy lato, <laughs> siedem dziewięćdziesiąt pięć kosztuje, ale nie jest to taka typowa bożonarodzeniowa kula ze śniegiem, tylko w środku mamy na przykład jednorożca, pandę, astronautę, delfina, wzory w sam raz na wakacje. Zegar z nadrukiem zwierzaka, średnica trzydzieści trzy centymetry, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. A tutaj mnóstwo różnych świeczników na podgrzewacze, ten za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, ten za siedem dziewięćdziesiąt pięć, a ten za osiem dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj dwanaście dziewięćdziesiąt pięć, trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Te świeczniki ze szkłem żebrowanym sześć dziewięćdziesiąt pięć, te cztery dziewięćdziesiąt pięć, siedem pięćdziesiąt dziewięć, trzy pięćdziesiąt pięć, cztery czterdzieści dziewięć i te malutkie złoty siedemdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, taki klosz, y, albo podstawka drewniana i klosz jest plastikowy za siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, albo klosz jest szklany i podstawka z M D F-u dwadzieścia dwa czterdzieści pięć. Pojemnik na chusteczki w różnych kolorkach, biały lub drewniany, jedenaście siedemdziesiąt pięć. Zastanawiacie się, co to jest? <laughs> To legowisko dla pieska, osiemdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć. Ma takie nóżki, tutaj może tego nie widać za dobrze. Dno jest dziurkowane, może, więc jest jakiś tam przewiew powietrza, można ustawić w środku coś mięciutkiego dla zwierzaczka. Kula ze sztucznej trawy dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, różne wzorki. A to solarna figurka ogrodowa osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kojarzę taką, e, z Action, która, mm, wisiała na drzewie. To jest taka alternatywa, którą można postawić na przykład na stoliku i w nocy wystraszyć się tych świecących oczu. <laughs> A to figurka, e, za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, proszę bardzo, taka większa. Lub domek, e, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, też jest to domek, e, solarny, więc też świeci.
Rozpylacz do roślin trzy czterdzieści dziewięć. Gofrownica, zobaczcie jaka urocza, kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. No czymże byłoby lato bez smaku przepysznych gofrów z bitą śmietaną. Kosz bambusowy podszyty płótnem, większy siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, mniejszy trzynaście dziewięćdziesiąt pięć lub najmniejszy dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, jaki świetny miniaturowy domek, czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt pięć. O, jest też wersja, wow, kawiarnia amerykańska, no świetne. Jest to y, rzecz do złożenia samodzielnie i w dodatku ten domek jest podświetlany. A to lupa. Lupa za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć i ma taki zacisk, że można ją przykręcić do stołu. Ozdoba ścienna metalowa czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Globus osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Możemy sobie obejrzeć świat. Jak byłam dzieckiem, lubiłam oglądać globus. E, za trzynaście dziewięćdziesiąt pięć możemy kupić mm, taki cały zestaw różnych akcesoriów na biurko. Zawiera dwanaście elementów. Zobaczcie, silikonowa gąbka do naczyń. Świetna rzecz, bo ekologiczna. Taką gąbkę wystarczy odkazić, e, w mikrofalówce na przykład i możemy używać jej ponownie.
Dwie sztuki kosztują cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Zmiotka z szufelką, która ma gumowy uchwyt, y, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak zwane keksówki osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć lub piętnaście dziewięćdziesiąt pięć.
A tutaj miseczki, dwie sztuki, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, idealne do na przykład przyrządzania ciasta. Mniejsza miska ma dwa litry, większa trzy i pół. Nowością są również takie proste kubeczki do kawy pięć czterdzieści dziewięć. To już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję, że ze mną jesteście i oglądacie mój kanał. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to zasubskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!